Pójdziesz służyć w batalionie budowlanym. Tym zwrotem w Związku Radzieckim straszyło się niejedno pokolenie poborowych. Batalion budowlany, nieoficjalna, ale powszechnie używana nazwa wojskowych batalionów budowlanych, oddziałów, które w przeciwieństwie do tradycyjnych wojsk nie zajmowały się szkoleniem bojowym ani ochroną granic, ale specjalizowały się w budowie i remontach różnych obiektów, od budynków mieszkalnych i koszar po lotniska wojskowe i magazyny amunicji. W istocie byli to żołnierze budowniczowie i właśnie w tym tkwi przyczyna utrwalonej reputacji Cyżbat jako haniebnego miejsca służby. Za oficjalną datę powstania Cyżbat uważa się trzynastego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, kiedy to Rada Komisarzy Ludowych Z S R R przyjęła uchwałę o utworzeniu Wojskowego Zarządu Odbudowy. Zarząd ten miał zajmować się naprawą i odbudową zniszczonej infrastruktury na terytoriach, które właśnie zostały wyzwolone spod okupacji niemiecko-faszystowskiej. Właśnie z tą misją Batalion Budowlany rozpoczął swoją historię i kontynuował działalność jeszcze przez wiele dziesięcioleci po wojnie, stopniowo przekształcając się w potężną siłę roboczą, realizującą zamówienia państwowe w całym kraju. Ciekawe, że bataliony wojskowo-budowlane miały też inną, nieoficjalną nazwę – Królewskie Wojska. Według jednej z wersji nazwa ta powstała ze względu na ogromną liczbę żołnierzy batalionu budowlanego. Na przykład w latach osiemdziesiątych. W tych oddziałach służyło od trzystu do czterystu tysięcy osób. Dla porównania, w wojskach powietrzno-desantowych było tylko około sześćdziesiąt tysięcy żołnierzy, w piechocie morskiej około piętnaście tysięcy, a w wojskach granicznych około dwieście dwadzieścia tysięcy. Skala budowy była naprawdę ogromna, ale ani status, ani liczebność nie dodawały prestiżu tej służbie. Dlaczego więc młodzi ludzie tak bardzo bali się trafić do budowy? I dlaczego z tym miejscem służby wiązało się tyle drwin i uprzedzeń? Przede wszystkim z powodu braku przygotowania bojowego. W tradycyjnych rodzajach wojsk żołnierze byli szkoleni w zakresie strzelania, taktyki, przygotowania fizycznego, umiejętności przetrwania i walki, wszystkiego, co kojarzy się z pojęciem męstwa i honoru wojskowego. Żołnierze batalionów budowlanych, których lud nazywał pogardliwie budowlańcami, w rzeczywistości byli zwykłymi robotnikami w mundurach, takimi samymi jak tysiące budowlańców w cywilnym życiu. Różnica polegała jedynie na tym, że nosili mundury wojskowe, żyli zgodnie z regulaminem i podlegali rozkazom dowódców, chociaż nie trzymali broni w rękach. Głównym zadaniem batalionu budowlanego była praca. Ciężka, wyczerpująca, często niewdzięczna. Jednak personel tych oddziałów był formowany według własnych, bardzo specyficznych kryteriów, co w dużej mierze decydowało o reputacji królewskich wojsk.
Trzon Cyżbat stanowiły osoby, które ukończyły szkoły zawodowe, technikum i inne placówki edukacyjne związane z budownictwem, ludzie, którzy mieli już pewne umiejętności pracy z kamieniem, betonem i narzędziami. Do nich dołączali chłopcy ze wsi, którzy od dzieciństwa byli przyzwyczajeni do ciężkiej pracy i potrafili pracować rękami. Byli też tacy, którzy w życiu cywilnym mieli już do czynienia z prawem, poborowi z wyrokami skazującymi, warunkowymi wyrokami lub innymi niekorzystnymi momentami w biografii. Uważano ich za niepożądanych do służby w jednostkach bojowych, ale całkowicie odpowiednich do budowy. Budowa to nie armia z bronią, tu nawet skazany sobie poradzi. Kolejną dużą kategorię stanowili młodzi ludzie z ograniczeniami zdrowotnymi, z chorobami przewlekłymi, płaskostopiem, słabym wzrokiem. Komisja lekarska uznawała ich za zdolnych do służby z niewielkimi ograniczeniami i właśnie budowa była dla nich jedyną opcją służby. Uważano, że na budowie takie fizyczne niedoskonałości nie są krytyczne. Najważniejsze to nie biegać z karabinem, tylko nosić beton. Jednak najbardziej liczną i zauważalną częścią kontyngentu batalionu budowlanego byli przybysze z republik Azji Środkowej i Kaukazu. W niektórych częściach ich liczba sięgała osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt i personelu. Przyczyny były proste i pragmatyczne. Słaba znajomość języka rosyjskiego uniemożliwiała im skuteczne szkolenie w siłach zbrojnych, gdzie ważna jest dokładność rozumienia rozkazów. Dowództwo nie ufało takim żołnierzom, obawiano się, że może to prowadzić do incydentów. Natomiast na budowie, gdzie najważniejsza jest siła fizyczna i wytrzymałość, bariera językowa nie miała decydującego znaczenia. Jednak wraz ze specyfiką składu pojawiły się poważne problemy. Wewnątrz budowli panowała surowa hierarchia i kwitły grupy regionalne, nieformalne ugrupowania oparte na pochodzeniu regionalnym. Szczególnie zjednoczone i agresywne były klany składające się z osób pochodzących z Kaukazu lub Azji Środkowej. No, którzy nie należeli do tych klanów regionalnych, zwłaszcza Rosjanie lub Słowianie z pojedynczych grup, często padali ofiarą drwin, upokorzeń, a nawet przemocy. Presja psychologiczna, wyczerpanie fizyczne i brak normalnej kontroli dowódczej prowadziły do tragicznych konsekwencji. Batalion budowlany stale znajdował się w czołówce pod względem liczby samobójstw wśród wszystkich jednostek wojskowych. Ponadto izolacja, słaba kontrola i jednorodność etniczna niektórych części sprzyjały pojawieniu się w batalionach budowlanych ciemnej strony służby. W latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych odnotowano liczne przypadki rozprzestrzeniania się narkotyków, zwłaszcza haszyszu, który często trafiał do batalionów budowlanych dzięki kontaktom osób pochodzących z Azji Środkowej. Wszystko to prowadziło do tego, że znaczna liczba żołnierzy, którzy odbyli służbę w wojskach budowlanych, wracała do domu z poważnymi urazami psychicznymi, a często także z poważnymi uzależnieniami. Niektórzy byli kompletnymi narkomanami, inni załamani moralnie, przyzwyczajeni do przestępczych pojęć, arbitralności starszych i życia według praw wilków.
Jednak pomimo wszystkich negatywnych aspektów związanych ze służbą w batalionie budowlanym, miała ona również swoje zalety, choćby względne. Jedną z takich zalet było wynagrodzenie pieniężne. Zgodnie z rozkazem Ministerstwa Obrony Z S R R z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku, żołnierzom batalionów budowlanych oficjalnie naliczano wynagrodzenie. Jego wysokość zależała od specjalności i kwalifikacji żołnierza i wahała się w przedziale od stu dziesięciu do dwustu pięćdziesięciu rubli miesięcznie. Dla zrozumienia, w tamtych czasach były to dość znaczne pieniądze, zwłaszcza dla młodych chłopaków, którzy dopiero co opuścili dom rodzinny. Jednak z tych kwot regularnie potrącano opłaty za wyżywienie, usługi łazienkowe i pralnicze, imprezy kulturalne, zakup mundurów i inne potrzeby bytowe, które w dokumentach figurowały jako zaopatrzenie rzeczowe. Średnio potrącenia te wynosiły około trzydzieści rubli miesięcznie. Nawet po potrąceniach żołnierze otrzymywali, choć nie do ręki, ale na konto, dość pokaźne kwoty jak na poborowych. Środki pieniężne gromadziły się na osobistym koncie żołnierza i były wypłacane po zwolnieniu do rezerwy, o ile oczywiście sam żołnierz nie skorzystał z możliwości przekazania części kwoty swoim krewnym za zgodą dowódcy. Były też takie przypadki, kiedy zgromadzone pieniądze stawały się prawdziwym kapitałem początkowym. Ktoś otwierał firmę, ktoś kupował motocykl lub telewizor, a ktoś po prostu zapewniał sobie łagodniejsze przystosowanie się do życia cywilnego. Ponadto w batalionie budowlanym powszechne były na nieoficjalne prace dodatkowe, które wykonywano wieczorami lub w weekendy. Z reguły była to praca związana z budownictwem, murarstwo, prace betonowe, spawanie i tak dalej. Zarobki za jeden taki dzień pracy mogły wynosić od dziesięciu do piętnastu rubli, co w tamtych czasach było całkiem niezłym wynikiem. Warto zauważyć, że żołnierze batalionów budowlanych, oprócz oficjalnego wynagrodzenia, nie brzydzili się otrzymywać zapłaty za swoją pracę w tak zwanej walucie płynnej. Było to szczególnie praktykowane podczas wykonywania drobnych prac w wioskach lub odległych osadach, gdzie często wysyłano żołnierzy do naprawy budynków gospodarczych, układania komunikacji, budowy szop, łaźni, innych potrzeb. Miejscowi mieszkańcy często płacili za taką pomoc nie pieniędzmi, ale tym, co mieli pod ręką, litrem lub dwoma bimberu, butelką wódki lub domowymi przekąskami. Taka forma rozliczenia była uważana za całkowicie normalną, a czasem nawet pożądaną, zwłaszcza wśród żołnierzy tęskniących za domowym ciepłem i alkoholem. Żołnierze mogli dysponować dochodami uzyskanymi na boku według własnego uznania. Niektórzy wysyłali część pieniędzy do domu, inni składali się na wspólny stół, kupując papierosy, słodycze, a nawet odbiorniki radiowe, jeśli była taka możliwość. Dowództwo, zwłaszcza chorążowie i młodsi oficerowie, często przymykało oko na lewe zarobki podwładnych, a w niektórych przypadkach sami nie pozostawali w tyle, otrzymując swój procent od chałtur.
Ponadto oficerowie i chorążowie oddziałów budowlanych korzystali z pewnych przywilejów, które między innymi pozwalały im na przyspieszenie rozwiązywania kwestii mieszkaniowych, przydzielanie mieszkań, zameldowanie, otrzymywanie działek pod budowę. Na szczególną uwagę zasługuje wyżywienie, ponieważ dla wielu żołnierzy właśnie jedzenie pozostawało główną pociechą w surowych warunkach codziennego życia w armii. W większości jednostek naczynia były bardzo skromne. Z przyborów stołowych była tylko łyżka. Widelce i noże były uważane za potencjalnie niebezpieczne przedmioty, zwłaszcza w warunkach ciągłego znęcania się i konfliktów, dlatego nie były one wydawane. Przy zwykłym stole nakrytym w jadalni zasiadało osiem do dziesięciu osób. Na stołach stały beczki z wojskowymi termosami, w nich podawano jedzenie. Zawartość tych termosów żołnierze rozlewali na talerze chochłami lub czerpakami, a każdy starał się wyrwać kawałek bardziej tłusty. Obiad zazwyczaj składał się z prostych i niedrogich potraw. Często były to ziemniaki smażone z pastą pomidorową i papryką, które zamieniały się w gęstą, pomarańczową masę. Czasami podawano duszoną kapustę lub kaszę. Czasami na kolację zamiast bezsmakowej smażonej ryby podawano konserwy rybne w sosie pomidorowym. Było to już prawdziwym świętem. Chleb przysługiwał każdemu, ale w różnej ilości. Czarnego można było brać do woli, a białego, ściśle według normy, dwa kawałki na osobę. Po głównym posiłku wszystkim nalewano herbatę z ogromnego wspólnego czajnika. Cukier wydawano po dwie kostki rafinowanego cukru, które wielu oszczędzało lub wymieniało na inne produkty. Śniadanie zazwyczaj składało się z płynnej kaszy, mannowej, owsianej lub kaszy jaglanej, herbaty, chleba i dwudziestu gramów masła w postaci małego walca. W rzeczywistości, w zależności od szybkości rozdających i nastroju kucharzy, żołnierze otrzymywali mniej niż przysługiwało imienia. W każdą niedzielę w batalionach budowlanych żołnierze otrzymywali coś w rodzaju świątecznego racji żywnościowej, jajka na twardo. Jednak i tutaj nie obyło się bez wojskowej praktyczności. Najczęściej białko jajka rozdrabniano i dodawano do owsianki, a żółtko smarowano na cienkiej kromce chleba z niewielkim kawałkiem masła, tworząc coś w rodzaju kanapki. Wszystko to towarzyszyło mocnej słodkiej herbacie, która choć trochę urozmaicała monotonię i ubóstwo racji żywnościowej. Obiad, zgodnie z regulaminem, składał się z trzech dań. Pierwsze danie to zazwyczaj barszcz, często mętny i niesmaczny, z kwaśnym posmakiem, jakby przygotowany na bulionie z nieświeżych składników. Były jednak miłe wyjątki. Żołnierze szczególnie cenili zupę grochową, sycącą, gęstą, naprawdę przypominającą domowe jedzenie i natychmiast znikającą z talerzy. Jako drugie danie najczęściej podawano makaron, kaszę jęczmienną lub kaszę gryczaną, a także ragu warzywne, zazwyczaj z ziemniaków i kapusty. Im bliżej wiosny, tym kapusta stawała się bardziej miękka, wiotka i kwaśna, a więc nie nadająca się do spożycia, ale trzeba było ją zjeść.
Drugie danie zwykle towarzyszyło tak zwanej sałatce. Zimą była to kwaśna kapusta kiszona, a latem świeża, pokrojona w paski, obficie polana olejem słonecznikowym lub wodą z octem. Na trzeci posiłek niezmiennie kompot z suszonych owoców, który gotowano w dużych aluminiowych kotłach. Napój był mdły i często ledwo ciepły, ale czasami zastępował go gęsty kisiel gotowany na bazie proszku, który lud nazywał z breketów, ze względu na dziwną konsystencję i jaskrawy kolor przypominający materiały stomatologiczne. Asortyment napojów oczywiście nie zachwycał. Ten sam kompot, herbata lub, w rzadkich przypadkach, kakao, jeśli poszczęściło się. Pomimo wysiłków kucharzy, młodym, energicznym organizmom taka dieta wydawała się uboga. Żołnierze ciągle odczuwali głód i szukali wszelkich sposobów, aby uzupełnić swoje pożywienie wymianą, dodatkową pracą lub przyjaźnią z kuchnią wojskową. Ważne jest, aby zrozumieć, że żołnierze innych części, zwłaszcza elitarnych, takich jak W D D lub piechota morska, byli karmieni znacznie lepiej. Ich dieta była zbilansowana nie tylko pod względem kalorii, ale także składników odżywczych. Teoretycznie w batalionie budowlanym dieta była również obliczana z uwzględnieniem obciążenia. Żołnierze wykonywali ciężką pracę fizyczną, nosili cegły, cement, pracowali na mrozie lub w upale. Jednak w praktyce armijne posiłki w batalionie budowlanym nie zawsze odpowiadały wymaganej ilości kalorii lub różnorodności. Ponadto przy pełnym obciążeniu pracą fizyczną i częstymi nocnymi dyżurami stale brakowało energii. Trzeba powiedzieć, że niechęć do batalionów budowlanych odczuwali nie tylko sami żołnierze i poborowi, ale także część dowództwa wojskowego. Za kulisami wielokrotnie wyrażano wątpliwości co do skuteczności istnienia takich formacji. Niektórzy dowódcy otwarcie mówili, że batalion budowlany to sposób na pozbycie się niewygodnego kontyngentu, warunkowo zdolnych do służby, skazanych, słabo mówiących po rosyjsku lub po prostu tych, którzy nie pasowali do klasycznych jednostek wojskowych. Co więcej, samo istnienie batalionów roboczych było czasami kwestionowane pod względem prawnym. Znajdowały się one na granicy między armią a siłą roboczą na utrzymaniu państwa. Już w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku minister obrony Z S R R Georgij Żukow i szef sztabu generalnego Wasilij Sokołowski publicznie oświadczyli, że wykorzystywanie żołnierzy odbywających służbę wojskową w budownictwie cywilnym jest sprzeczne z podstawowym prawem kraju. Zgodnie z artykuł sto trzydzieści dwa Konstytucji Z S R R służba wojskowa powinna odbywać się wyłącznie w szeregach sił zbrojnych Z S R R, a nie w zarządach budowlanych podlegających ministerstwom cywilnym. W rzeczywistości działo się odwrotnie. Żołnierzy masowo angażowano do zadań, które nie miały żadnego związku z przygotowaniem bojowym lub obroną ojczyzny. Najwyższe kierownictwo wielokrotnie zwracało uwagę na systemowe problemy związane z organizacją tych jednostek. W szczególności zgłaszano zastrzeżenia dotyczące słabej bazy materialnej, złych warunków zakwaterowania personelu i braku odpowiedniej kontroli.
Żołnierze budowniczowie często mieszkali w półruinach, niedokończonych budynkach, gdzie nie było ogrzewania, kanalizacji, a nawet podstawowych warunków higienicznych. Brak ciepłej wody, antysanitarne warunki, przeciągi, zawalające się stropy – wszystko to było częścią codziennej rzeczywistości budowli. Trudno było nazwać taką służbę bezpieczną. Co więcej, często stanowiła ona bezpośrednie zagrożenie dla życia. Tak więc w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku, po katastrofie w Czarnobylu, to właśnie wojskowe oddziały budowlane zostały wysłane do likwidacji skutków awarii. Żołnierze ci, często bez odpowiedniego przygotowania i środków ochrony indywidualnej, pracowali w warunkach wysokiego promieniowania, budowali sarkofagi, układali drogi i demontowali skażone konstrukcje. Wielu z nich poważnie ucierpiało w wyniku choroby popromiennej. A w latach wojny w Afganistanie, kiedy główny nacisk kładziono na szybkie rozbudowanie infrastruktury, to właśnie wojska królewskie, tak nieoficjalnie nazywano bataliony budowlane, wykonywały większość prac budowlanych. Budowali koszary, lotniska, magazyny, fortyfikacje, drogi, inne obiekty niezbędne do zapewnienia zdolności bojowej kontyngentu radzieckiego. Prace prowadzono w ekstremalnych warunkach, pod ciągłą groźbą ostrzału i dywersji ze strony mudżahedinów. Dzisiaj wojska budowlane Armii Radzieckiej przeszły do historii, pozostawiając po sobie niejednoznaczne dziedzictwo. Dla jednych to legenda, może nie heroiczna, ale znacząca, związana z ciężką pracą, odbudową kraju po wojnie i heroizmem w pokojowym zawodzie. Dla innych to symbol oszustwa, nieefektywności, brutalnego znęcania się i systemowej eksploatacji młodzieży. Niemniej jednak nie można zaprzeczyć wkładowi budownictwa wojskowego w powojenną odbudowę Z S R R. Tysiące domów mieszkalnych, szkół, szpitali, dróg, mostów i obiektów przemysłowych zostało zbudowanych rękami tych, których współcześni czasami pogardliwie nazywali budowniczymi wojskowymi. Nie otrzymywali oni nagród, rzadko spotykali się z pochwałami, ale to właśnie ich praca niepostrzeżenie napędzała ogromny kraj, który odbudowywał się z ruin. I chociaż oddziały te nie cieszyły się prestiżem, stały się nieodłączną częścią historii Związku Radzieckiego, z jej sprzecznościami, tragediami i osiągnięciami.